Jak to się zaczęło? Matko, to było 10 lat temu. Castingi do Belfra były bardzo szeroko zakrojone i przez to, że była potrzebna bardzo młoda obsada, to poszukiwania były nie tylko w szkołach teatralnych, tylko były w szkołach teatralnych, ale też szukała Magda Schwarzbart, która była reżyserką obsady.
Mhm.
Jeszcze młodszych dzieciaków właściwie. I ja byłam w Krakowie w takiej agencji, w której czasami ja zrobiłam jakieś reklamy, będąc dzieciakiem i im się zdarzało do mnie dzwonić. I ten casting był też w Krakowie właśnie w tej agencji, właśnie takiej reklamowej bardziej. Pamiętam, że na drugi etap jechałam w trakcie egzaminów na studia, na Akademię Sztuk Pięknych.
Mhm.
I później ten projekt przeniósł się o rok, on nie ruszył. Mieliśmy zaczynać w wakacje, rok wisiał, właściwie było ryzyko, że nie powstanie i między moim pierwszym a drugim rokiem studiów na scenografii zrobiliśmy pierwszy sezon.
A ty czułaś tak podświadomie, że ten serial będzie ogromnym hitem?
Nie, miałam 20 lat i w ogóle się nad tym nie zastanawiałam i to jest, ja teraz też staram się utrzymywać ten stan rzeczy, czyli nie zastanawiać się, czym rzecz, nad którą pracuję, może być albo mogłaby być, bo to strasznie niewielki, jako aktorzy mamy na to wpływ i uważam, że zajmowanie się tym może tylko napsuć dużo krwi, a ja po prostu bardzo lubię pracę na planie i chyba to jest główny powód, dla którego to robię, reszta mnie mniej interesuje.
Mhm.